Dziś odwiedzamy amerykański obóz jeniecki wybudowany na Phu Quoc. Zobaczymy, jak to wygląda. Baraki. Takie klatki były stosowane w amerykańskich więzieniach. Czasem były na jedną osobę, czasem na trzy, czasem na pięć. Czasem robili te klatki stojące, że nie dało się leżeć. Również podłoże było różne. Czasem po prostu musieli leżeć w nich na drutach kolczastych, czasem na rozgrzanym na słońcu piasku. W, w nocy polewali ich zimną wodą. Czasem rozpalali ogniska niedaleko tych klatek, żeby ich torturować. To jest kolejna wersja klatki, którą wykorzystywano. Metalowe blachy zbite ze sobą. Więźniowie byli tutaj tłoczeni i zamykali. Nie mieli dostępu do światła. Powietrze pomału im się kończyło. No musieli też załatwiać się pod siebie i cały czas przebywali w tym smrodzie własnych fekali, upale i braku powietrza. Tutaj widzicie odtworzone scenki pokazujące, jak byli traktowani.
They hit and fight.
Ach, paskudne miejsce. Aż czuć taką nieprzyjemną atmosferę. Gęsią skórkę można dostać tutaj. Że to pokazują, że jakieś występy w więzieniu robili też. Jaką sztukę tworzyli Wietnamczycy tutaj. Improwizowane instrumenty, sznurki, drewniane instrumenty. W sumie całkiem miło ze strony Amerykanów, że pozwalali im się zajmować takimi rzeczami.
Art.
Americans allowed them to perform and do art here? Hmm?
They just do for the other people to look, not boring inside.
Hmm, so,
They do for Vietnamese.
so nice that they could do this.
Yeah, to have fun. To support each other.
Hmm.
Don't give up. Don't kill us.
Tak, podobno Wietnamczycy zabijali się sami, żeby nie walczyć ze sobą. A, a że zabijali szpryców i kapusiów. The prisoners lie in the detention room for hunger strike. Strajki głodowe przedstawione. No ciekawie to zrobili, że zrobili tyle tych figurek i symbolikę. Bardziej można odczuć klimat dzięki temu, który tu panował.
The prisoners were killed and hurt in detention room. Byli karani za próbę ucieczki, spiskowanie. Spierniczyć stąd nie było łatwo. I tu kolejna scena rzezi i tortur.
Oh oh. Did you see?
Nie, nie, nie. Zakopują. Ups. Znowu. Prawie się na to nadziałem sam. Belki. Klasyczne azjatyckie dokucania.
There, you see?
Ej.
Inside. I put it here. Inside it.
Kanalizy nie było, więc podstawiali wycięte beczki.
So clean.
Demonstracja. O, mamy i podziemia.
Look how they, how they.
A, ale sprytnie to pokazali, jak Wietnamczycy uciekali stąd. Czyli podziemi tutaj raczej nie było, tylko zrobili to w celach demonstracyjnych. Czym dubali to? Patyczkami jakimiś, czy metalami? Po prostu dziura pewnie w ziemi gdzieś na otwartej przestrzeni, nieopodal. I wolność. No fajnie zrobili to wejście w sumie, że się ucieka razem z więźniami i tak wychodzi stąd. Sprytne, sprytne. Pomysłowe.